Światło jest w porządku? Usta muszę jeszcze pomalować. I możemy zaczynać. Bardzo chcę je mieć do, do looku. Te okulary, no pewnie. Popiół wszędzie. Wszędzie. Jestem bardzo niezdecydowany dzisiaj. Cześć! Witam wszystkich legendarnych ludzi, ja się nazywam Stachaque i dzisiaj znowu będziemy sobie grali w Stardew Valley. Robimy drugi odcinek serii Stardew Valley Let's Play i w ogóle wiecie kakara kaka kaka pu kakara kaka kaka.
The category is royalty.
Swoją drogą wszystkiego najlepszego wszystkim życzę z okazji Pride Month. Szykuje się filmik właśnie o tematyce Pride Month. Tydzień, za półtora tygodnia, coś w tym stylu. Pride Month. Mo- month? Pride zrobimy? Będziemy mieli gościa na kanale, więc wiecie jak jest, jest dobrze. Materiał był urwany, tak, tak jak wspominałem na końcu poprzedniego filmiku. Nie jestem pewien em, dokładnie gdzie skończyłem, więc proszę nie zdziwcie się, jeśli teraz włączę zapis i okaże się, że Pride Month. Myślałem, że nagrywałem, a tak się nie działo. Zapraszam serdecznie na Stardew Valley i mam nadzieję, że będziemy się wszyscy dobrze bawić. Uuu. Yeah! Pride Month. Znowu nie chcę zepsuć fryzury. <laughs> Po co ja to robię? Łączycie się? Czy się nie łączycie? Problemy techniczne. <laughs> Okej, widzę, że mamy dzień siódmy. Mi się wydaje, że my wtedy skończyliśmy na czwartym. Mhm, okej, czyli y, z tego co widzę, a wiem, że w poprzednim filmiku nie mieliście okazji zobaczyć, to te parsnipy mi już wyrosły. A ja posadziłem bodajże ziemniaki. No i to jest pierwsza różnica, którą jak na razie widzę. O reszcie się przekonamy później. Dobra, jakie my mamy zadania? E, osiągnąć pierwszy level farmingu, zbudować kurnik, no i się zapoznać z tymi ludźmi wszystkimi. Ja sobie zacznę od tego, że sprawdzę, z kim ja się jeszcze nie znam. Aha, z George'em, Evelyn i Clintem i Gusem. Czarodzieja tam poznamy, jak będzie konkretny quest. Standardowo, przynajmniej ja zawsze tak zaczynam dzień w Stardew Valley, że podlewam wszystko, co mam do podlania. I myślę, że możemy iść poznać tych, których jeszcze nie poznaliśmy. No to lecimy do miasta.
O, wiem, że tłumaczyłem robaki w poprzednim odcinku. O, patrzcie, akurat Lost Book. Pamiętam, że wspominałem o tym, że jak znajdziemy Lost Book, to to się tam dodaje do tej biblioteki, która jest w muzeum. I to są wszelkie porady a propos gry, różne ciekawostki. Sekrety też można w ogóle w ten sposób znaleźć. W sensie jak actually pójdziecie i będziecie czytać te książki w bibliotece, to tam czasem są sekrety różne zawarte w grze. Elliot chce seaweed. Możemy się wstępnie zastanowić, z kim chcielibyśmy mieć relację romantyczną, no bo to już pierwszy tydzień minął, więc powoli można myśleć o takich rzeczach. Aha, ja miałem poznać Evelyn George'a. To są dziadkowie Alexa. I oni mieszkają tutaj. Ja w ogóle ostatnim razem o tym nie powiedziałem, ale jak najedziecie na jakiś budynek, w którym ktoś mieszka, to macie napisane, no, kto w nim mieszka. To jest dobre dla początkujących graczy, którzy właśnie nie wiedzą, gdzie kogoś znaleźć. Więc polecam serdecznie tak robić, żeby właśnie sobie sprawdzać, no żeby po prostu nie szukać. Nie wiem, myślicie, że chcemy z Elliotem romansować? Ja w sumie nie mam pomysłu. Tak jak mówiłem podczas pierwszego odcinka tego let's playu, ja generalnie e, będę przeskakiwał te dialogi, e, przeklikiwał, no bo ja je znam na pamięć, wiecie, ja w tą grę grałem zbyt wiele razy, ale każdego zachęcam, żeby jednak czytał, żeby sobie Stardew Valley poznawał we własnym tempie i na własnych zasadach. Powoli, spokojnie, dajcie się poznać, dajcie sobie poznać te postaci. One naprawdę są barwne i kolorowe i warto. Słuchajcie, połówmy chwilkę rybki, e, złowimy to seaweed i ten, e, i zaniesiemy temu Elliotowi. Nawet jeśli z nim nie będziemy romansować, no to po prostu dostaniemy tam jakieś pieniądze. O, pierwsze co złowiliśmy, super. A w ogóle warto się przyjaźnić tak naprawdę ze wszystkimi mieszkańcami Stardew Valley, bo oni po prostu tam potem, jak nas bardzo lubią, to dają nam czasem przydatne przedmioty, pomagają nam w różnych rzeczach, więc to jest spoko opcja, żeby się ze wszystkimi zapoznać i polubić. I słuchajcie, i wtedy mamy, jak weźmiemy takie zadanie czasowe, to widzicie, że w journalu ono się różni tym, że jest oznaczone takim zegareczkiem i mamy napisane, ile nam jeszcze zostało dni, czy tam godzin, bo to zależy, do, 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 do ukończenia tego zadania. Idziemy dać mu ten prezent. Daj mi. Thank you very much, Stachaque. Wiem na pewno, że Gaz, e, Gaz to jest generalnie taki, e, nie wiem, czy taka osoba się nazywa restauratorem. W sensie osoba, która prowadzi tutaj restaurację, saloon, e, Stardrop Saloon, e, Stardrop, Stardrop Saloon. E, I generalnie e, bardzo przyjemny jegomość, taki, wiecie, taki typowy archetyp kucharza, nie? Z dużym brzuszkiem, wąsem, bardzo miłą osobowością i, e, i taki bardzo jest życzliwy, pomocny i bardzo to jest spoko postać, bardzo ją lubię. Wiem, że George lubi e, leek. Co to jest leek? Rzepa?
Damy George'owi tą rzepę, żeby było mu miło i przyjemnie, a my zaliczymy sobie zadanko. <laughs> Uff, przepraszam. George to jest jego... O, patrzcie, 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 widzicie? To jest Alex bez koszulki. Aha, ja, ja muszę stąd wyjść, wiecie, bo się gorąco zrobiło. <laughs> Um, ale za to gdzie jest George? Jest niedziela, to George jest w kościele. W sensie tu jest um, taka świątynia. O, właśnie wychodził. Proszę ci bardzo. Tutaj jest taka świątynia, upiera w sklepie. W sumie nigdy nie próbowałem interakcji z nią, ani nie czytałem wiki na jej temat, ale y, jest w Stardew Valley takie bóstwo, ono się chyba Joba nazywa? Tak, Joba. No i co niedzielę ludzie tu przychodzą i się modlą, więc, więc ciekawie. Co my możemy jeszcze dzisiaj zrobić? Wiecie co, ja bym połowił ryby, bo to jest na początek w ogóle dobry sposób na zarabianie pieniędzy, takie łowienie rybek. Rybo, łów się rybo, yeah. O, w ogóle ostatnio y, strasznie rozwodziłem się nad tym, że wykrzyknik pojawia się nad spławikiem i actually y, to było kłamstwo, bo mi się coś pomyliło. Y, wykrzyknik pojawia się nad y, głową naszej postaci, kiedy ryba bierze. O, jakość przedmiotów. Wiem, że to omawiałem w urwanym materiale. Wrócimy na farmę dzisiaj, to wam wytłumaczę, y, jak to jest z jakością w ogóle przedmiotów, bo to też całkiem ważna rzecz. Może nie na początku gry, ale overall to jest dość ważne jako cały obraz w grze. Sardyneczka. Mamy jeszcze dużo energii, więc ja bym dzisiaj może drewna trochę narąbał, bo mamy tam wśród zadań również zbudować kurnik, a on tam chyba czterysta drewna będzie aż potrzebował ten kurnik. Okej, złowiliśmy, jej. O, w ogóle tutaj też może omówmy sobie to miejsce, bo też pewnie się zastanawiacie, o co chodzi. E, tutaj mamy taką mniejszą wysepkę i z tej wysepki możemy pozyskiwać e, koralowce i ukwiały. E, również w deszczową pogodę stoi tu taki mysterious jegomość, e, ale na razie nie będę tłumaczył, po co on tam stoi. A żeby to naprawić, tą kładkę, potrzebujemy trzystu kawałków drewna. <laughs> Jest już ciemno, ale wszystko jedno. Pytam siebie. Jest już ciemno. Weźmy sobie takie dandelion albo dandelion, nie wiem jak to się nazywa, to jest chyba mniszek lekarski, tak mi się wydaje. Yeah! Są rzeczy w Stardew Valley, które można zjeść, e, się nimi posilić. E, I tak jak widzicie, one mogą dać nam e, trochę energii i trochę życia. Pasku życia jeszcze nie mamy, ale to się już niedługo odblokuje. No i jeśli mamy sobie Dandelion, ale ze srebrną gwiazdką, To on da nam tej energii, no będę teraz strzelał, ale na przykład trzydzieści pięć i życia, nie wiem, dwadzieścia, więc ogólnie jakość poprawia te statystyki spożywania, ale również takie przedmioty są sprzedawane za większą sumę. Pójdźmy sobie spać. W niedzielę jest w ogóle w telewizji The Queen of Sauce, to jest e, taki program, który pozwala nam się uczyć przepisów, one nam się przydadzą później. Dostaliśmy level fishingu! Yes! Dostaliśmy drugi level foragingu! Yes. I tak wygląda ekran zarabiania, bo wydaje mi się, że w, w, że w poprzednim materiale nie mieliśmy okazji sobie tego omówić, bo właśnie mi to ucięło. E, więc mamy sobie podzielone na sekcje, jakby z, z której sekcji gospodarczej e, mamy zarobek. O, pada. Ja w ogóle bardzo lubię, jak pada, bo nie trzeba podlewać roślin. Więc actually great. Może pójdziemy do Piera, bo to też ostatnio ucięło w materiale. Sklep u Piera. Kupimy jakieś nasiona, bo mamy na tyle pieniędzy i je sobie posadzimy. I będzie miło i przyjemnie. Ugryzłem się w język. Dwa I Q trzeba mieć. Fajnie by było kupić kalafior. Mamy tutaj głównie y, właśnie nasiona, ale też na przykład rzeczy do gotowania. E, mamy sobie tapety i podło- podłogi do naszego domu. Mamy sobie te sadzonki różnych drzew owocowych, katalog. Dobra, posadźmy najpierw ten kalafior. Ja oczywiście potem o te grządki dbam, żeby one miały jakiś sens wizualny też i taki organizacyjny stricte. No ale jesteśmy na pierwszym roku, więc wiecie, na razie bym się nie przejmował takimi rzeczami. Potem w ogóle w którymś momencie gry odblokowujemy sprinklery, czyli zraszacze. Podlewanie roślin to przyjemna sprawa, ale trudna sprawa, dużo czasu zajmuje. Także ten. O! Przerywnik filmowy. To jest akurat ważne, więc e, szybko o tym opowiem. E, burmistrz Louis w tym momencie informuje nas, że jest sobie takie stare community center, które jest zapuszczone, ale w starych, dobrych czasach było tu świetnie i było super. I generalnie każe nam to community center odnowić, więc to jest bardzo ważna część tej gry. Zaraz wszystko zobaczycie, o co z tym chodzi. Tutaj e, za pierwszym razem mamy jakieś dziwne pismo, nie wiemy, o co chodzi. Jutro przyjdzie nam do skrzynki pocztowej list od e, bodajże czarodzieja, żebyśmy właśnie się z nim spotkali, więc, więc na razie dzisiejszego dnia jeszcze sobie tego do końca nie wytłumaczymy. Jeszcze nie było nas na przykład w minach. O, i wiecie co? I to jest świetny pomysł, żeby pójść tam teraz. Bo tak, nie zrobimy dzisiaj tego community center. Farmę mamy w miarę ogarniętą, na razie nie trzeba nam więcej. Więc pójdźmy sobie Zobaczyć miny, więc zobaczycie, jak wygląda mining i jak wygląda combat w tej grze. Tutaj poznajemy Marlona i on da nam nasz pierwszy miecz. To jest nasz pierwszy wróg, tak jak w każdym typowym R P G. Jest to slime, zawsze tak jest. E, no i słuchajcie, jak działają miny. Kurczę, nie zobaczycie tego, bo moja twarz jest w tym miejscu, więc nie przemyślałem tego, ale wyobraźcie sobie, że w lewym górnym rogu ekranu, czyli tu, gdzie ja jestem teraz, jest taka, e, wielka jedynka. To znaczy, że jesteśmy na pierwszym poziomie i w minach schodzimy w dół, poziomami. E, co... Uderzyłem mikrofon, mam nadzieję, że nie urwało wam uszu. Co pięć poziomów odblokowuje nam się winda, żebyśmy za każdym razem nie musieli, e, schodzić od początku. Więc co pięć poziomów mamy taki jakby checkpoint, e, że możemy od tego poziomu zacząć. E, o, i widzicie. Schodzenie polega na tym, że my sobie rozłupujemy te kamienie i pod niektórymi z nich jest taka drabinka i to jest zejście na niższy poziom. Spróbujmy sobie zrobić dzisiaj te pierwsze pięć. E, no i oczywiście miny to jest też świetne źródło kamienia jako surowca. O, co ważne, niektóre kamienie, tak jak widać, są takie ciekawsze. Jest to żyła, e, metalu i z takich kamyczków dostajemy copper ore, ale nie mamy jak ich wziąć, więc usuniemy sobie daffodile. E, dostajemy copper ores, e, które potem będziemy mogli przetapiać właśnie na sztabki miedzi. O ile dobrze kojarzę, że copper to miedź. Pride Month? Albo brąz? O, od razu mamy zejście, chociaż ja na przykład wolałbym powalczyć jednak, bo w ten sposób dostajemy, y, level tego kombatu. E, w ogóle teraz możecie odnotować, że obok paska, e, energii pojawił nam się pasek życia. Takie przejście na całej mapie nie musi być, niekoniecznie jest jedno. Jakbym zaczął szukać tutaj, to pewnie znalazłbym drugie. No ale skoro już mamy od, od, odnalezione, to nie traćmy energii, bo nie wiem, czy widzicie, że z energią jest słabo. Ja w ogóle dopiero teraz się zorientowałem, niestety. O, akurat przejście super, ale no. I widzicie? Co pięć, e, poziomów mamy windę i następnym razem, kiedy wejdę do mine'ów, zamiast korzystać z tej drabinki, wchodzę tutaj i wybieram poziom, od którego chcę zacząć. Poziomów ogólnie w tych kopalniach jest sto dwadzieścia, więc jest to sporo i one się robią coraz bardziej rozległe, e, te mapy lochów, czy, czy podziemi, czy kopalni, jak tego nie nazwiemy. E, potwory robią się trudniejsze, ale też materiały coraz rzadsze i, i tak dalej, i tak dalej, nie? Wild Horse Radish, wrócę tu po ciebie, bo będę ciebie potrzebował, ale nie mam miejsca w plecaku. Jestem bardzo muzykalny dzisiaj. <laughs> Odłóżmy sobie wszystkie rzeczy do skrzyni. Skrzyni.
Dobra, słuchajcie, ja nie chcę być exhausted, więc idziemy śpiulkać, bo już dzisiaj nie za wiele zrobimy, zresztą i tak robi się późno. Tak, teraz przychodzi do nas Clint i tłumaczy nam, że o, możemy przetapiać rzeczy i da nam przepis na, e, na piec. I apparently przychodzi do nas również Marnie, która nam pozwoli zaadoptować, wiecie, zwierzę. Tak, chcę adoptować tego doga. Nazwiemy go Subskrybent. I mam nadzieję, że wiecie, każdy z was subskrybuje ten kanał. Zachęcam. <laughs> No i ten piesek w ogóle, słuchajcie, będzie nam e, się kręcił po farmie. On nic nie robi. Swędzi mnie nos, ale chcę skończyć podlewać, zanim się podrapię. Jezus, jakie to jest złe uczucie. O mój Boże, nie dam rady. Słuchajcie, sprzątamy dolny segment farmy, w sensie ten prawy dolny, bo już powoli będę myślał o kurniku. Tutaj w ogóle w farmie Four Corners yy, w prawym dolnym rogu mamy też właśnie taki segment, w którym wyrastają nam kamyczki, geody, żyły różnych metali. Im tam dalej będziemy w minach, tym tutaj też ciekawsze rzeczy się będą pojawiały, z tego też zachęcam korzystać. Ojeju, ja zaraz będę exhausted. No to jednak wiele sobie więcej nie posprzątamy. To pójdziemy sobie do tego czarodzieja dzisiaj, zobaczymy, o co mu chodzi. Znaczy ja wiem, ale wy nie wiecie. Eee, nie mam szminki na zębach? Nie mam. <laughs> Sukces. Dobra. Czarodziej jest w lesie yy, i on jest yy, przy tym takim, jak mamy sobie ten zbiornik wodny, którego nazwy teraz nie potrafię sobie po polsku przypomnieć, staw. Jak mamy ten staw w lesie, to tutaj po lewej mamy takie maciupkie przejście do wieży czarodzieja. Tutaj mamy przerywnik filmowy. Czarodziej generalnie ma bardzo fajny film muzyczny, bardzo mi się podoba. Jest taki, wiecie, mysterious. Czarodziej nauczył nas teraz czytać to dziwne pismo, które w Community Center znaleźliśmy. Znowu uderzyłem mikrofon, muszę przemyśleć jego lokalizację zdecydowanie. Dobra, ja wezmę od razu ze sobą do Community Center takie cztery przedmioty. Zaraz się dowiecie dlaczego. Zielonowłosa księżniczko, kocham twój kolor włosów, chyba też sobie taki zrobię. Szykujcie się na następny filmik, zobaczymy, jaki kolor włosów tym razem będę miał.
Szykujcie się na następny filmik, zobaczymy, jaki kolor włosów tym razem będę miał. Także ten... <laughs> Miałem rację! Uh. Swoją drogą często to się nie zmienia, więc się nie zdziwcie. Idziemy sobie tutaj i mamy bundle. Bundle wyglądają w ten sposób, że to jest Crafts Room, to pomieszczenie, w którym się teraz znajdujemy. Mamy kilka bundli, na przykład Construction Bundle, Fall Foraging Bundle, Exotic Foraging, Foraging Bundle i tak dalej, i tak dalej. Za skompletowanie jednego takiego dostajemy nagrodę. Zresztą zaraz się o tym przekonacie. Dlatego wziąłem ze sobą te przedmioty z Spring Foragingu. Mamy sobie bundle complete. Dostajemy nagrodę w postaci Spring Seeds. Każdy bundle ma swoją konkretną nagrodę. One są przeróżne, też często związane z tematyką. No i mamy sobie taki bundle skończony. Za to kiedy skończymy całość Crafts Room, to mamy napisane, że będzie Bridge Repair. Bridge to jest miejsce zaraz za kopalnią, jeszcze tam w prawo jest taki właśnie popsiuty most. A co za nim się kryje? Dojdziemy do tego w późniejszych etapach gry. Też odblokowaliśmy właśnie nowe pomieszczenia z nowymi bundlami. Tutaj na górze mamy sobie pan, pan, pantry, a tutaj ryby i jeszcze wiele innych pomieszczeń odblokujemy. I od momentu, w którym zaczynamy pracę nad Community Center, w menu opcji przy inventory, przy pierwszej zakładce, mamy sobie Community Center. Zawsze, z każdego poziomu, gdzie byśmy się nie znajdowali, co byśmy nie robili, możemy sprawdzić. No to sadzimy, nie? <laughs> Aha, mamy energii mało. Dobra, to posadzimy jutro. E, Spring Seeds e, to są generalnie, w ogóle jak coś się nazywa Spring Seeds, Summer Seeds i tak dalej, to nie są stricte plony, tylko z tych nasion wyrośnie nam foraging. W sensie wyrosną nam te rośliny, które możemy zebrać dziko. Więc taki fun fact. O, pies! Pet, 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 pet. O! Ja bym sobie zrobił scarecrow, bo słuchajcie, te nasze plony mogą być przez e, wrony zjadane, więc trzeba sobie pomiędzy plonami stawiać strachy na wróble. E, one działają w ten sposób, że odstraszają wrony chyba od... One są epicentrum działania i chyba osiem kratek w każdą stronę, więc tworzą takie mniej więcej kółko tego odstraszania, więc jeśli na przykład zrobię sobie grządki tutaj, no to już ten strach na wróble działać na to nie będzie, należy o tym pamiętać. Robię się głodny. Robię się głodny. Wytrzymaj. Jeszcze masz filmik do zrobienia. O, wyrosły nam ziemniaki, słuchajcie. Zbieramy ziemniaczki. O, i słuchajcie. Widzicie? Najeżdżam na potato I pulsuje nam ten znaczek od Community Center, więc ja już nawet nie muszę sprawdzać, ja po prostu w tym momencie wiem, że nam te ziemniaki są tam potrzebne. Sprzedam większą część z nich. Jeden sobie tam odłożyłem do skrzyni do Community Center i ja zawsze sobie odkładam tak trzy, cztery. E, mi się to osobiście przydaje w późniejszych etapach gry, kiedy mamy na przykład Seed Makera, to po pierwsze, a po drugie nigdy nie wiadomo, czy nie będzie, wiecie, na tej tablicy obok sklepu Piera Help Wanted i akurat ktoś nie będzie potrzebował ziemniaka. W ogóle. E, shipping bin, czyli miejsce, w którym teraz włożyłem te ziemniaki, wcześniej sprzedawaliśmy ryby. Ono działa tak, że my te pieniądze zarobimy, jak pójdziemy spać, czyli dopiero na następny dzień. Za to zdarzają się momenty, kiedy y, potrzebujecie pieniędzy natychmiast. Jeśli chcecie uzyskać pieniądze natychmiast, to wszelkie, w ogóle wszelkie przedmioty, właśnie y, plony, ale nie tylko, y, można też sprzedawać w poszczególnych sklepach. Oczywiście w odpowiednich sklepach, na przykład ryby sprzedajemy u Williego, tam na molo w tym sklepie. Y, wszelkie przedmioty mm, takie, które wytwarzamy sami, mam na myśli związane z farmingiem, sprzedajemy raczej Pierowi. Sztabki sprzedajemy Clintowi yy, u Kowala, nie? Yy, I tak dalej, i tak dalej. I wtedy te pieniądze uzyskujemy od razu. Mi akurat na tym teraz nie zależy, yy, więc, yy, więc tego nie robię. Znajduję, to niech skipnie o trzy sekundy, licząc od teraz. Okej.
Śmieszna.
Ojej, nie przemyślałem tego.
No nie.
Nieważne. <laughs> Wytnie się, wytnie.
Wytnie się.
Okej, słuchajcie, ja bym w tym momencie na razie zatrzymał. E, wiem, że dzisiaj nie omówiliśmy jakichś bardzo wielu poważnych spraw i nie nauczyliśmy się dużo nowych rzeczy. Po prostu, wiecie, w Stardew Valley rzeczy e, idą swoim tempem. Ja też nie zamierzam robić speedruna.
Okej, słuchajcie, właśnie się zorientowałem, że materiał nigdy nie, nie miał nagranego outro, więc muszę je teraz <laughs> zrobić. Ja, tak jak już wspominałem, do końca czerwca, mam nadzieję, wrzucę jeszcze dwa filmiki, ponieważ e, no mamy Pride Month, a no <laughs> nie wypada trochę wrzucić filmiku z okazji Pride Month po Pride Month. Um, ja mam te materiały w ogóle nagrane, ja je muszę tylko zmontować, więc ja po prostu wybaczcie mi, że jestem tak trochę roboczo, ale właśnie mam bardzo dużo pracy, więc e, ja już lecę montować następny materiał. Za to Wam życzę miłego dnia czy miłego wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. Pozdrawiam Was serdecznie, legendarni ludzie, i do następnego. Papatki!